Cześć, tutaj Leszek. Jest sobota, właśnie jadę na spotkanie z Karolem. Mówi, że ma jakąś niespodziankę. Karol!
Hola, amigo! Właśnie z urlopu wróciłem. Mam dla nas niespodziankę, pojeździmy.
Jakie niespodzianki?
O.
Dwa rowery?
Prezent od mojego hiszpańskiego wuja Alejandro.
Czerwone.
Najszybsze.
Karol nie wie, że masz nową szosę, a ten drugi rower to co to jest?
A, wehikuł czasu.
Jo, zawsze marzyłem o czasówce.
Nie, dla ciebie jest ten kapelusz.
Sprowadziłeś mnie tutaj, żeby powiedzieć, że masz dwa nowe rowery i dać mi kapelusz, tak?
Nie, żeby sprawdzić, który będzie szybszy. Zrobimy sobie dwie pętle, 14 km.
Na tym wietrze?
Jakim wietrze?
Dwie pętle 14 kilometrów?
No będzie na pewno szybciej.
Karol, dwie pętle? Ja nie mogę ci jechać na kole. A kask? Jeżeli nie mogę jechać na kole, a ty jedziesz 300 watów, to znaczy, że ja też muszę jechać 300 watów. Muszę jechać z tym kapeluszem?
No nie możemy zrobić wujkowi przykrości. Jedziesz z kapeluszem 300 watów.
Ale ty masz nowy rower! Karol, tylko ostrożnie, ja już nie mówię, że to jest bez sensu. 32 na godzinę wieje wiatr, 300 watów, 14 kilometrów. 3, 4, 300 watów! Jazda po dwóch takich samych okręgach będzie sprawiedliwym porównaniem. Pod wiatr lecimy 33, z bocznym 37, a z podmuchami w plecy 44 na godzinę. Moc Karola na ekranie oscyluje w okolicach 300 watów, a wiatr z południa nadaje z prędkością od 33 do 35 km na godzinę. Tym sposobem 15 km pokonujemy na szosie w 22 minuty i 26 sekund z prędkością 39,9 średnio. Jak Jose Torres? Nie wieje, co nie? Chodź, zróbmy test, porównanie. Nie wieje wiatr. 299 watów średnio na 14 kilometrach. Pozdrów wujka, będzie wiedzieć, o co chodzi. Ty, a masz do niego numer?
Nie.
To robimy jeszcze raz dokładnie to samo. Jacek, idź stąd.
No.
2, 1, go!
Go!
Na rowerze czasowym sprawy się mocno komplikują. Wysokie koła 90 mm w połączeniu z jeszcze bardziej aerodynamiczną ramą uniemożliwia w wielu momentach utrzymanie toru jazdy.
Tym bardziej leżąc na lemondkach. W wielu momentach nie jest to po prostu możliwe, a jazda przypomina bardziej walkę o przetrwanie, również dla mnie, kiedy muszę utrzymać te same waty co Karol. Wynik, oprócz tego, że leje się ze mnie totalnie, to kilka sekund szybciej w porównaniu z szosą przy tej samej mocy, trasie i wietrze. Średnia prędkość z kolei wyższa tylko o 0,7 km na godzinę. Zabiję cię.
Ha? Jednak miałeś rację, stary. To nie był lekki wiatr, ale tężyznę fizyczną sobie poprawiłeś na pewno. Na kontrach.
Co? Zabiję cię za to, że się dałem na to namówić. Uwierzyłeś już mi, że to nie ma sensu?
No faktycznie, troszeczkę dzisiaj mocniej wiało.
Dawno nie jechałem na tak hardkorowym wietrze, tym bardziej na kole, tym bardziej za czasówką. Wrócimy do tematu porównania szosy z czasówką i kiedy będą normalne warunki pogodowe i wtedy, kiedy zrobimy to, kiedy ja mówię, a nie ty, to będzie dużo lepiej. Dasz mi numer do wujka?
Nie. No hello! Wziąłeś kapelusz?
Wziąłem kapelusz.
Robimy to z kapelusza. Lecimy to samo. Tym razem, no, tak jak to powinno wyglądać.
Pokłóciliśmy się z Karolem o wiatr. Czy dzisiaj wiatr jest odpowiedni?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jedziemy. No i dzisiaj się musisz spiąć. Pozycja aero na 300 watów troszeczkę inaczej rozłoży się w czasie. A co za tym idzie, prędkość będzie znacznie wyższa.
Dobra, rozgrzany wiatr akceptowalny?
Wiatru nie ma.
3, 1... 300 watów bez wiatru! No w porównaniu z tym, co było ostatnio, to dzisiaj wiatr jest naprawdę symboliczny. 12 km na godzinę z północy. Przelotowa prędkość jest odczuwalnie wyższa, dlatego tym razem naprawdę, pomimo tego, że bardzo się starałem, nie udało mi się utrzymać za Karolem i w połowie dystansu zagotowałem się. Karol miał rację i słusznie mnie przestrzegał, że będzie mi dużo, dużo trudniej. Najważniejsze jest jednak to, co udało się jemu wykręcić na testowych okrążeniach. Kiedy nie wieje i można korzystać bez obaw o zdrowie z pozycji czasowej, wówczas wynik roweru TT poprawił się o 30 sekund, a średnia prędkość przy 300 watach przekracza już 41 na godzinę. To niby niewiele, ale może zadecydować na zawodach o tym, czy będziemy na podium, czy też nie. Im dłuższy dystans przebyty na lemondkach, tym różnica oczywiście będzie większa. Na czasówce bez wiatru to ja nie jadę za to.
Odpuszczam. Po drugie, panie kolego szanowny, pan naciągał po drodze, żeby wyrównać do 300 watów, 302, nie?
No z zakrętów trzeba było jakoś tak mocniej depnąć, szarpnąć, a później jak on się rozpędzi, czasówki mają to do siebie, że tą prędkość utrzymują.
No dobra, draftować się ciężko draftuje. Zatem teraz ponownie wracamy na szosę i uczciwy wynik bez wiatru na szosie przy 300 watach na 14 kilometrach. Rozczula mnie twój bidon i rozczula mnie to, że to jest już twoja ostatnia jazda podczas tego porównania. Już naprawdę mam dosyć tych kółek. Karolku, już mi się niedobrze robi. Do startu.
Tak!
Jedź!
Ostatni test to ponowna weryfikacja na tej trasie roweru szosowego ze stożkami tylko 50 mm. Nie mam problemu z jazdą obok Karola. Na prostych prędkości okazują się nie być aż tak dla mnie zabójcze, zwłaszcza na długich prostych, gdzie rower czasowy pokazuje swoją największą przewagę. Docieramy na metę po 22 minutach i 52 sekundach ze średnią równo 39 na godzinę. To półtorej minuty dłużej w porównaniu do maszyny TT. No przynajmniej dzisiaj. Możecie też zauważyć, że zwykła szosa o wiele lepiej poradziła sobie podczas próby po okręgach na wietrze. Nawet okazała się nieco szybsza. Oczywiście to nie są pomiary laboratoryjne, bo akurat dzisiaj zapomnieliśmy ze sobą zabrać tunel aerodynamiczny. Jednak udało się Wam pokazać, choć orientacyjnie, ile daje rower TT w porównaniu do szosy. Wiele osób zastanawia się, ile im da zamiana roweru właśnie na taki czasowy. Nie będzie to 5 km na godzinę do średniej, bliżej 2, może 3, zachowując tę samą moc na tym samym dystansie. To niby niewiele, ale pamiętajcie, że im dłuższy dystans, tym różnica czasowa będzie większa. Dzięki wielkie za dzisiaj. Zobaczcie kulisy na moim Instagramie, do którego link znajduje się w opisie. Tam też odnośnik do sklepu Prawie.PRO, który bardzo mi pomaga w jeszcze większym zaangażowaniu się w to, co kocham, zwłaszcza u schyłku sezonu. Dziękuję.
Co to by się stało?
Hola, amigo! A z urlopu wróciłem. Jeszcze jestem w klimacie. Bądź mi zwiało!
Jak ty chcesz jeździć na takim wietrze?
Jaki wietrze? Nic nie wieje, zobaczysz.
Na takim wietrze?
No to może coś delikatnie, ale to nie ma żadnego znaczenia dla nas. Zobaczysz.
Po co ci ten kapelusz?
Mam dla nas niespodziankę.
Co masz?
Niespodziankę! Chodź, pokażę ci.